Witajcie, kochane dzieciaki. Przedstawiamy Wam lokomotywę
Dla bobasków.
dla bobasków Fisher Price. Lokomotywa jest ze słynnym uśmiechem, w pięknych kolorach. Sama jeździ, sama nie jeździ. Trzeba ją popchnąć. Mamy tutaj włącznik. Najpierw tryb literek, dobra? Czas na naukę. Mamy tutaj A, B, C literki. Tu jest alfabet. Proszę wsiadać.
Ciuch, ciuch, raz, dwa, ciuchu, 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 trzy i cztery, ciuch, ciuch, pięć, sześć, siedem, ciuchu, ciuchu, osiem, dziewięć, 10.
Można się nauczyć cyferek od razu.
Koła się kręcą, tuku, puk, puk, w górę, w dół, w tył i w przód. Koła się kręcą raz po raz, miasto wita nas.
Lokomotywa wydaje piękne dźwięki. Ciuch, ciuch.
A, B, C, D, E, F, G,
Możemy usłyszeć alfabet.
Też.
L, M, N, O, P,
R, S, T, U, Y, I, Z, Z, I, Z. Teraz znasz alfabet nasz. Śpiewaj ze mną, radę dasz.
Ojej. A w trybie muzyki co się dzieje? Czas na muzykę. Pokaż.
Też będzie takie.
Będzie śpiewać. A tu czymś zmieniamy?
Tak, można tutaj naciskać, jak już tego się nie chce. Nie ma.
Ojej. Fajna, kolorowa lokomotywa z wyświetlaczem. Zapewni każdemu maluszkowi miłą zabawę. Buziaki, pa pa!
Pa!
Teraz ja.